Dzisiaj jesteśmy na zamku w Monsanto. Mały zameczek na wzniesieniu w centralnej Portugalii na wysokości Madrytu. Niesie za sobą dosyć drażliwą dla Europy historię. Otóż cały teren na południe od tego zamku należał kiedyś do muzułmanów. Od ósmego wieku do końca piętnastego wieku muzułmanie, czyli Maurowie, panowali na terenach dzisiejszej Hiszpanii i Portugalii. Zamek za nami znajduje się na wzniesieniu i był linią oporu pomiędzy wrogimi imperiami. Był pierwotnie wybudowany przez Maurów, to znaczy był budowany w islamskich technologiach obronnych, czyli na wzniesieniu z dobrym widokiem na otoczenie, żeby szybko wypatrzeć wrogie oddziały. W trzynastym wieku jednak Hiszpanom i Portugalczykom udało się odbić zamek i przebudować go na chrześcijańskie standardy i wzmocnić front oporu przed ekspansją muzułmańską. Wiele osób nie zdaje sobie sprawy, jak wiele Hiszpania i Portugalia i ich kultura zawdzięcza wpływom z północnej Afryki, z Maroka, z Algierii i z zakątków Mauretanii. Od tego wzięło się właśnie nazewnictwo Maurów. Zamek w Monsanto i wioska w Monsanto miały pełnić tylko obronne funkcje. Maurowie budowali go dosyć w pośpiechu, bo front chrześcijański przesuwał się na południe, a oni musieli wzmocnić fortyfikacje. Tak więc użyli naturalnego otoczenia i granitowych skał. Więc za mną możecie na przykład zobaczyć wieżyczkę, która częściowo stanowi kamień, częściowo stanowi też kamień, <laughs> tylko że, tylko że już żłobiony kamień. Więc skubańcy wzięli granit, wydubali dziury i przerobili to na budynki użytkowe i mieszkalne. Zajęło to prawdopodobnie tyle samo, co kształtowanie cegieł z kamieni, ale przetrwało to dużo więcej lat. Ta wioska ma ponad dziesięć wieków. Maurowie byli już tutaj w ósmym wieku, czyli tak naprawdę jeszcze przed bitwą pod Grunwaldem i chrztem Polski. Arabowie byli już na ziemiach Europy. I prawdopodobnie niektórym to nie przejdzie przez myśl i nie będzie się chciało zakotwiczyć w mózgownicy, ale Arabowie byli już na ziemiach europejskich wcześniej, przed tym jeszcze jak Polska była Polską.
Więc już wtedy było dosyć nieprzyjemnie, bo każdy z ciemniejszym kolorem skóry był traktowany jako arabski najeźdźca, ale jakoś im się udało przetrwać w tej Europie przez osiem wieków. Cała ta historia tak naprawdę powraca. Więc myślimy sobie o konkwiście, krucyfiksach i najeźdźców na Ziemię Świętą. To tak naprawdę toczy się od dwudziestu wieków. Psztykamy się z Arabami i tak to pozostanie jeszcze prawdopodobnie przez następne dwadzieścia wieków. Wioska Monsanto jest dosyć ciekawa sama w sobie, bo kurwa no, jest z kamienia. No. Nie chcę tutaj polecieć fest rasistowsko, bo mnie YouTube banuje.